Twoje wysiłki nie mają znaczenia, podobnie jak twoje istnienie.
I hej, cześć, siemano, jestem MaklerGames i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. I w dzisiejszym filmie omówimy sobie, co tak naprawdę zostanie dodane do właśnie trybu zombie dziewiątego lipca, czyli gdy piąta operacja wychodzi wraz z nową mapą do zombie, otrzymamy spore ilości perków, eliksirów i tak dalej, i tak dalej. Tak naprawdę to są wszystkie informacje, które zostały wyjęte z plików gry i dzisiaj je sobie wszystkie przedstawimy. Także zapraszam do zostawienia lajka. No i co? No i zaczynamy. Ale standardowo, zanim przejdziemy, chciałem pozdrowić jedną osobę, która, która prosiła mnie właśnie, żebym ją pozdrowił, ponieważ zasubskrybowała kanał, a nie otrzymałem powiadomienia i oczywiście upomniała się w komentarzach. I tą osobą jest Stary Ziemniak, czyli między innymi Old Potato. Bardzo dziękuję Ci za subskrypcję, <laughs> genialna nazwa, naprawdę. Gdy przeczytałem Twoją nazwę, Niku, tak mnie rozśmieszyło to, że, że nie mogę normalnie oddychać. Tak czy inaczej przechodzimy do dzisiejszego pierwszego punktu dzisiejszego filmu, a między innymi nowy perk. Nowy perk zostanie dodany właśnie do zombie. Między innymi zresztą jak widzicie teraz na ekranie, wygląda w ten sposób i nazywa się Blood Wolf Bite, czyli krwawy, krwawe ugryzienie wilka, coś w tym stylu. Więc bardzo ciekawa nazwa. Jak widzicie zresztą po drugim zdjęciu, te, te, te logo tego perka właśnie będzie wyglądało w ten sposób, jak widzicie na ekranie, czyli taki wilk, powiedzmy pies, wilk, który właśnie gryzie, ma w szczęce właśnie ugryzioną, połamaną kość, więc bardzo ciekawa, bardzo ciekawe logo i bardzo ciekawa nazwa. Tak naprawdę nie wiemy, co będzie robił, ponieważ to jest zdjęcie z plików gry, więc jakby dużo nam nic nie mówi. Tyle, że tam jest i niedługo będzie dodane, czyli prawdopodobnie dziewiątego, dziewiątego lipca. Kolejną rzeczą, która została dodana, jest bardzo ciekawa, ponieważ to jest nowy typ zombie. Jak widzicie, mamy zwykłego psa, który właśnie jest trochę inny, ponieważ jak widzicie, ma wkoło głowy taką elektryczną, jakby elektryczną wiązkę, nie wiem, nie, nie wiem jak to nazwać dokładnie, ale jak widzicie, bardzo ciekawy wygląd tego psa, ponieważ nie wiem, czy to będzie jakiś zwycz-, zwykły pies, ponieważ jak widzicie, gdy w zombie psy się respią, są takie elektryczne, powstaje taka fala elektryczna, która respi te zombie, jakby one się teleportują i tak dalej, a tutaj mamy oczywiście głowę, która, która jest sama elektryczna, więc zobaczymy, jak to będzie. Kolejny typ przeciwnika, który obecnie jest w grze, a będzie nowy pod tym względem, że będzie też elektryczny. Jak widzicie, mamy nowe Six Crawler, właśnie który produkuje gaz, nowe Six. Jak widzicie tutaj na tym zdjęciu on jest trochę elektryczny i to jest wszystko właśnie z plikach, z, to, to zdjęcie właśnie jest z, z plików gry, więc no nie wiem, czy to będzie jakiś inny crawler, czy ten sam, nie mam pojęcia, napiszcie w komentarzach, naprawdę wygląda to ciekawie. E, e, elektryczny crawler brzmi interesująco. Kolejna bardzo ciekawa rzecz, która jest bardzo dziwnym stworzeniem, bo jak widzicie, mamy jakby takiego gada, powiedzmy w tym stylu. E, ogólnie twarz i zęby ma Keepera, ponieważ Keeperzy nie mają oczów, a Apothiconi mają oczy, a Apothicony to są te, te e, z mackami stworzenia Shadowmana, oczywiście Montiego, e, jakby Mon-, Montiego stwory, czyli tego drugiego wroga, e, tego profesorka jest właśnie Keeper właśnie, który, który no jest zły też i Apothicon też jest zły. Tylko jest bardzo interesujące właśnie, że znaleziono w plikach gry te zdjęcie, więc możemy podejrzewać właśnie, że to będzie nowy, nowy stwór właśnie na mapie Nuketown, ponieważ znaleziono też kolejne zdjęcie w plikach gry, chyba jeszcze pokazywałem, o ile pamiętam, lecz przypominam znów, jak widzicie, Nuketown powraca jako, jako prawdopodobnie część mapy, czyli trzeciej mapy do Zombie D L C trzy i ja bym podejrzewał, że to będzie jakby kawałek Nuketowna, a reszta będzie nowa mapa, na przykład pod spodem w bunkrze będzie nowa w ogóle lokacja, a Nuketown będzie taką częścią, lecz też może być tak, że to po prostu będzie oddzielna survi-, survivalowa mapa i w sumie dla mnie to by pasowało, ponieważ to by była taka inna mapa, na której zawsze możesz wbić i sobie postrzelać do zombie, zamiast robić jakieś skomplikowane easter eggi i tak, i tak dalej, i tak dalej. E, tak czy inaczej znaleziono właśnie te zdjęcie, więc, y, wiem, wa-, więc wam je pokazuję. Kolejna rzecz, eliksiry. Tak jest, eliksiry powracają i w tym przypadku powracają właśnie z Black Ops dwa, ponieważ to są y, eliksiry, które już były w poprzednim Call of Duty, między innymi w Black Opsie trzy i teraz trafiają do Black Opsa cztery. I jak widzicie, mamy, kurde, najlepszą, a raczej najbardziej zepsutą y, gumę, która istniała w ogóle w Black Opsie trzy, ponieważ ona w ten sposób psuła grę, że po prostu nie miałeś szans praktycznie zginąć, ponieważ każdego praktycznie zombiaka, którego zabijesz, miałeś osiemdziesiąt procent, że właśnie z zombiaka wypadnie jakiś drop jakiś tam, wiecie, jakiś power up, czyli na przykład y, double points, y, nuke, czy, czy inne rzeczy, więc naprawdę ta guma powraca i prawdopodobnie będzie znerfiona jak większość eliksirów w Black Ops cztery, lecz wciąż ona będzie w grze i będzie siała pogrom. Jak ktoś nie wie, co to jest, to jest Power Vacuum, czyli po polsku ściągacz ulepszeń. I ta, ten eliksir, ta guma potrafiła właśnie robić to, że za każdym razem, gdy zabijesz zombiaka, praktycznie każdy zombiak ci yy, wyrzucał power-upa, więc miałeś powiedzmy dużo punktów i tak dalej. Ciągle jakby tak naprawdę oszukiwałeś grę używając tej gumy, więc naprawdę to była niesamowita guma. A druga guma, która też jest, jak widzicie, epicka, ponieważ epicka jest żółta, jakby złota. I tutaj akurat mamy tajemniczego klienta. Ogólnie ten, ten, ten eliksir też występował w Black Opsie trzy i on nie był jakiś taki zajebisty, on był moim zdaniem jeden ze słabszych. Ale jak widzicie, powraca i on powodował to, że gdy na przykład miałeś broń nie ze ściany, czy na przykład miałeś broń ze skrzynki, dajmy na przykładzie Ramparta, mogłeś zawsze podejść do y, jakiegoś wallbuya, czyli do broni ze ściany i kupić sobie amunicję. Nieważne jaką broń miałeś, mogłeś podejść i kupić ammo, więc y, tak, ten eliksir był spoko, chyba działał pięć minut albo dziesięć około, więc zobaczymy, co on teraz tak naprawdę będzie robił. Moim zdaniem ten eliksir był słaby, ponieważ on nie pozwalał na y, kupywanie amunicji do specjalnych broni, takich jak Ray Gun, Thundergun, Apothicon i tak dalej, więc y, mam nadzieję, że to zostanie poprawione w Black Ops cztery właśnie, że będziemy mieli szansę kupić amunicję na przykład do Krakena, do Blondegata, wiecie, do tych zajebistych specjalnych broni, ponieważ w Black Ops trzy nie było takich mo- takiej możliwości. E, no zobaczymy, prawdopodobnie będzie nawet więcej eliksirów, jak na razie są w plikach gry dwa tylko, a już oczywiście na następny wtorek wychodzi e, nowa mapa, e, nowa operacja i tak dalej. Będę robił o tym oczywiście filmy na bieżąco, więc jeśli oczywiście chcesz otrzymać najnowsze informacje w Black Ops cztery, Polecam zasubskrybowanie kanału, ponieważ będzie teraz sporo, jak już mówiłem. Będzie kolejny film oczywiście, który, który opisuje całą operację, tak przynajmniej podejrzenia operacji, między innymi może być outbreak w Blackoutie, czyli, czyli na przykład zombie atakuje cały świat Blackouta i tak dalej, tak, i tak dalej, i tak dalej. Cała właśnie operacja może się opierać na właśnie katastrofie, która już w sumie się zaczęła, ponieważ jak widzicie na mapie Blackouta mamy małe teasery właśnie, które nam pokazują, mamy porozwalane stoły, całe zapełnione krwią i też mamy bardzo ciekawe radia umieszczone właśnie w ostatnim update'cie jeden kropka dziewiętnaście, gdzie te radia nas informują o tym, że właśnie e, wojsko e, zamierza wyprowadzić jakąś tam egzekucję dla, dla właśnie zarażonych ludzi i tak dalej, więc bardzo ciekawy się szykuje nastrój na piątą operację, już nie mogę doczekać. W tej chwili właśnie jestem w produkcji tego filmu, więc nie mogę się doczekać, jak oczywiście wy, wy go obejrzycie. Tak czy inaczej nie zabieram wam więcej czasu, dziękuję za spędzenie tutaj swojego cennego czasu. No i co? I subskrybuj, jak już mówiłem, jeśli chcesz być na bieżąco. I zalajkuj film, naprawdę, tobie tylko zajmie to sekundę, a mi bardzo dużo pomoże, naprawdę doceniam, jeśli już to zrobiłeś. I słyszymy się w następnych filmach. Na razie, Makler out.
This is magic. Dark magic.